Trzeci odcinek Square Story po kolei, w którym nadal zajmujemy się naszą willą.
Willą.
Willa już no, dużo w niej jest zrobione.
Znaczy w niej to może nie.
W niej nie, na zewnątrz.
Tak, obok.
Tak. I teraz postanowiliśmy wam to pokazać. Już nie robiliśmy wiele na wizji, no bo to by za dużo czasu nam zajęło.
Po co ci TNT?
<laughs> A tak dla jaj sobie zrobiłem. Ale nie, nie mam zapalniczki. I tak, i co? Lecimy i pokazujemy zmiany.
Tak, ścieżki są zrobione.
Ścieżki. Ale ścieżki to najmniejszy pryszcz. Chodźmy, zobaczmy co dalej. Willa wręcz się zmieniła nie do poznania.
No wiesz, ścieżki też trochę kopania było.
No na pewno.
I glowstone'u.
Nie mówię, że nie. Ale powoli widać zmiany.
Musiałem wykopać. Dobra. No to tutaj już jest dróżka do naszego domku i tu wchodzimy.
Jest wejście, ogrodzenie zrobione. Całość zagospodarowana. Jest fontanna. Są zrobione dojazdy do naszych garaży. Jest też, znaczy nie automatyczna brama, ale na pistony.
No brama.
No, brama jest. Samochodami możemy wjeżdżać. <laughs> Tylko jeszcze tutaj nie działają te garaże. Co tu jeszcze powiedzieć? Zaraz pewnie też w tym odcinku planujemy zrobić most, który połączy nas z tamtą następną wyspą.
Mhm.
I ta <clears throat> rzecz, jaką nam się tutaj udała zrobić, a więc przedłużenie tej rzeczki. Może zobaczycie w poprzednich odcinkach.
Bo tutaj się kończyła.
Kończyła się w tym miejscu i przedłużyliśmy ją do tam następnego bajorka. Co tu jeszcze powiedzieć? Chodźmy dalej na zewnątrz.
No, tak, tam jest.
Znaczy na zewnątrz jesteśmy, ale z tyłu domku.
Za.
Wejdźmy tutaj przez drzwiczki.
Tak, bo ja nie widzę.
Zrobiliśmy też w garażu.
Na F1 nie widziałem.
To ja ci nacisnę.
Dobra już.
O.
Piwnicy jeszcze nie ma, ale...
No, ja cię...
Co?
Głupie drzwi. Naciskasz, nie możesz wejść. No i teraz tutaj jeszcze nic nam się w środku nie zmieniało, ale zrobiliśmy też wyjście na zewnątrz. Z tyłu. I mamy ogródeczek. Mamy ogródeczek, gdzie już prawie całe zboże dojrzało. Mamy ogródeczek, gdzie rośnie nam dynia i melon. Mamy tutaj studnię. O, to ty tak chyba zrobiłeś?
No.
Bo teraz nie mamy nieskończonego źródełka.
A wtedy było nieskończone źródełko?
No.
Aha, to nawet nie widziałem.
No bo ja wiesz, jak tutaj był na krzyż pod spodem ten woda, to mogła się ona wylewać.
To czekaj, to ja mam ten.
Masz wiaderko jedno?
No.
Myślałem, że tak zabrakło ci tego glowstone'a, nie?
Nie, nie, nie. Już nie specjalnie, bo żeby w razie czego można było wybrać. I tutaj...
Nie wyjdę teraz.
Widzisz. Bez problemu. No i teraz mamy nieskończone źródełko.
Mhm.
I co tutaj jeszcze jest do powiedzenia?
Owca.
Owca?
No.
Nie, tak. W skrzyneczkach mamy na razie jedyne plony.
O, melon.
Pojawił się w końcu?
Aha.
Dynia już trzecia, melon nie, drugi.
Pierwszy. Aha.
I tak, ja jeszcze przygotowałem tam z tyłu budę dla psa, którego może znajdziemy, bo chyba w 1.0 nie można było spotkać, teraz może nam się uda.
Może.
Co tu jeszcze jest do powiedzenia? W sumie to tył jest już prawie omówiony. Choć jeszcze może to pokażemy tak trochę z dalsza, że ten nasz kompleks już jest naprawdę zagospodarowany dosyć fajnie.
To później się pokażę z tamtej wysokiej góry, nie? Jak zbudujemy most.
No. Może na sam koniec zrobimy takie cięcie już, żeby pokazać na sam koniec odcinka. Co to na to?
Jak? Bo...
Żeby na samym końcu dać sam filmik, już może bez głosu naszego, tylko takie pokazanie
To ja zdjęcie zrobię.
albo zdjęcie.
No. Dobra, zobaczymy.
Dobra, bez kitu wyjdzie w praniu, jak to
Dobra, idziemy spać chyba.
No, nocka idzie. I co? I wracamy za chwilkę, jak będzie dzień.
A to czego? Nie idziemy spać?
Możemy. No to nie
Przecież mamy tutaj łóżka, nie tam.
No wiem.
Nie musimy iść tak jak w poprzednich odcinkach.
Kurczę, żarcie nie mam.
Ja mam dużo jabłuszek. W skrzyni są złote jabłuszka nawet.
A, no tak, bo jestem, to jest to melona, ja sobie wezmę.
Dobra. Ja już leżę.
No to sekundę, ja muszę zjeść.
Dobra. Czekam. Ja się napiję za ten czas.
Czekaj. Okej. Dobra, biegnę.
Dobra, herbatka.
Bye bye.
A TNT kto postawił?
Nikt. Creeper.
Dobra. To co, bierzemy się do roboty.
To chodźmy. Bierzemy materiały i lecimy. Tum, tum. Oj, sorry, zebrałem to wszystko.
Pewnie się zastanawiacie, skąd mamy tak dużo jabłuszek.
No, na pewno się zastanawiacie. Ale to chyba już o tym mówiliśmy w którymś odcinku.
Oj, to dawno. W jednym z pierwszych, no.
Tak? No to możesz przypomnieć.
Nie, to później pokażemy, jak zbudujemy mosty.
Okej.
O, jest ośmiorniczka. Idę ją zatłuc. Barwnika niby dość. Giń. Dobra. Uwaga, bo tam spadło. Jeszcze jedno.
A druga.
O, kurczę, jeszcze dwie są. Dobra, po niej. I żelazo. W końcu tego nie zebraliśmy.
Ach.
No dobra, trudno.
To ja węgiel zbiorę. A to się długo zbiera.
Dobra, to po odcinku, bo to jest pod wodą. To będzie...
A to a nie, dwa były, dobra. Ui, bam.
A więc to powinno jakoś przechodzić tak, żeby ta nasza brama wychodziła w dobrym miejscu. No nie? Kurczę, łopaty nie mam.
Mam. Ja.
Tak? To ja może zaraz zrobię.
To ja ci dam. Ja mam dwie.
Nie, dobra, spokojnie, tutaj jeszcze...
Ja mam dwie.
A, to dzięki. Tum, tum.
Bo sobie...
Dobra.
Teraz wyciszę telefon.
Szkoda, w sumie dobry pomysł, tylko gdzie ja mam telefon? Okej. Most to raczej nie będzie nic niesamowitego. Głównie
Taki.
taki przesmyczek. Lekko będzie chyba podniesiony, no nie? No źle zacząłem. Tak.
Jest sens podnosić?
No, żeby nie był taki prosty.
Aha, no.
To jest.
Nie mam półpłytek. Idę po półpłytki.
Ja zrobiłem.
To daj.
Już.
Chcesz sikierkę?
No. Dzięki.
Oddaj półpłytki.
No dałem ci.
Nie tak dużo.
No, jak mam jeszcze to co? Dobra. Tutaj. To tutaj. Okej, teraz idziemy wzdłuż. Wow! Shit.
Panie, panie Karo.
Tutaj zniszczmy od razu. Strasznie twarda ta ziemia.
<laughs> A jaka ma być ziemia?
Myślałem, że w wodę trafię. Okej. No! Wow. Byłem dead.
Nie tu. To już B. Jeszcze podnosić?
Nie, nie, to stąd trzeba będzie jakoś... To weź ciągnij tutaj.
Czekaj, tu robię coś takiego.
Dobra.
O!
Idę zrobić ten. Plum.
Co?
Belkę taką. No to wiesz, taką nogę tego mostu.
Okej. To ja tutaj dokończę.
A z jakiego drewna? Drzewa ciemnego czy jasnego?
Może być jasne.
Dobra. Bo mam trochę. 2, 4, 5. Tu. 2, 4, 5, tu. Bo mam też trochę ciemnego.
Okej.
Okej, dobra, wyjdźmy sobie.
Tyk, tyk.
Dobra, będzie drewno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tu.
Płotków raczej nie masz. Co?
Nie. Oj, coś mi ścięło.
Glowstone'a chyba jeszcze coś tam zostało nawet.
W skrzyni mam, no, coś tam jest.
Okej.
W skrzyni. Na pewno.
Ty, no zombiaka mamy w domu.
Tak?
No, nie wiem jakim cudem. Zwłaszcza, że jest tak jasno.
Chyba, żeby to zrobić inaczej, że tu. Idę zrobić sobie siekierkę.
Co?
Idę sobie siekierkę zrobić.
To zrobię ci.
Dobra. Ja tam już nie idę.
Jeszcze ja zrobię to. Kilka płotków.
Nie, płotków nie mam.
Okej. Łapaj siekierkę.
O, złote jabłuszko sobie wciąłem.
O, nie złapałeś.
Jedno.
No.
A tu.
Okej, płotki mam. Co rzuciłem ci?
No wiem, no.
I glowstone'a wziąłem.
Ja to inaczej zrobię.
I bardzo ładnie. Mostek już prawie skończony.
Tak, dzisiaj nie będzie za bardzo takiego.
Wielkiego odcinka, ale mam nadzieję, że wam odpowiada to, bo nie robimy ostatnio też takich za długich odcinków, tylko staramy się wam jak najbardziej treściwie pokazać całość
Po pierwsze mi jest łatwiej wrzucać i po drugie wy się...
tego. No, krótsze są odcinki i wy się mniej nudzicie. Wiesz co, jeszcze bym tutaj jakoś to zaokrąglił częściowo, może zrobił coś takiego. Przy każdej z tych odnóg, znaczy nóg.
To poczekaj, bo ta noga jest jeszcze źle ten.
Aha.
O jedną w bok trzeba ją przesunąć.
To ja to zrobię.
O, ta jest dobrze już.
Żeby to, wiesz, nie był taki pojedynczy pal.
Mhm, no wiem, właśnie o to mi też chodziło, tylko jeszcze nie miałem pomysłu na to. Okej, dobra. Tam to jest jeszcze... Aj, nie mogę skoczyć.
Chcesz ziemi?
Co?
Chcesz ziemi?
Nie, nie chcę. Mam drewna.
Jest drewno, jest impreza.
Czekaj, to było tu. Ojej, ojej, auć. Spadłem. 2, 4, 5 to było tu. Trzeba to dać tu. Tak? 2. Tak tu. Oj, nie z ciemnego.
Okej. Chcesz żarcia? Czy już?
Mam dużo jabłuszek. Ja tam się żywię jabłuszkami. Są zdrowe. Czerwone.
Powodują laksę.
Co?
W nadmiernej ilości powodują sraczkę.
No. Dobra, może zaokrąglać.
Tak. Już tutaj dokończę.
Auć. Ale mi to ścina dzisiaj.
A nie masz czegoś tyle uruchomionego?
Nie wiem, zaraz zobaczę. Nope. Chyba że strona internetowa Facebooka mi coś ścina.
Wiesz, zbiera informacje o tobie.
No tak też może być. No, patrz, nie mogę. Okej. O!
Wow.
Co? Też miałeś takie laga?
No.
Że ci
Dosłownie, nie wiem, 10 sekund później zareagował. Aż mnie zrzuciło z mostu.
No a mnie z tego. Stałem, zrobiłem sobie podpórkę, żeby zaokrąglić to takie ten, nie? Tylko nie wiem, czy w taki sposób, czy...
Niezłe lagi. Wiesz co, może być, nie, może być taka szersza. Będzie masywniej wyglądała.
No patrz, nie mogę skoczyć.
Okej. Nie ma to się też taskać, to jest tylko most na drugą stronę.
No.
Na dalszą ekspansję, na dalszy podbój terenów. A w dalszych odcinkach...
Mhm.
O, Enter chyba.
Chodź tam wejdziemy na górę.
No, jestem za.
Jak tam wejść?
Nie, tutaj będzie droga.
Z tamtej strony jest, trzeba też wchodzić, wiesz, jest lepsza droga.
A z której chcesz górę?
No na to tutaj.
A, tutaj, myślałem, że tamtą dalszą.
Nie, tu będzie lepiej nasz domek widać.
No dobra.
Idzie noc.
O, i nocka.
Jump, jump, jump.
Mam dyrta jednego.
Wykorzystaj go mądrze.
No, postaram się. Czekaj, mogliśmy pójść spać w sumie.
No dobra, trudno. Zobaczymy efekt w nocy.
A jest coś oświetlone w ogóle? Jest, aż to masz.
No nie?
Ja już prawie jestem.
Ja też. Pierwszy.
Ty to cheatujesz.
Jak cheatuję? To jest magia ziemi. Wow.
No, ty masz ziemię, a ja nie chciałem niszczyć naszego tego.
Chrzanisz. Ja go zagospodarowuję. Gdzie jesteś?
Fajnie to wygląda. Ja tu jestem, obok ciebie.
O, znikłeś. Zarąbiście wygląda.
No.
Nie wiem, ja mam jeszcze mgłę włączoną, to mi trochę zżera ten obraz, ale
Opcje, wideo, normalna. Gotowe, wejdź do gry.
wziąłem daleko.
Nie, bo cię zlaguje. Ładny zachód słońca.
Mam Optifine'a.
Ja też mam.
No. <laughs> O, na zoomie sobie pooglądaj.
<laughs> Zaraz, ja się boję, że raz spadnę.
Ty no, ale masa.
Ładnie to wygląda.
Na zoomie to wygląda, jakby w takiej lepszej rozdzielczości wszystko było.
No. Jeszcze teksturki sobie Faithfula muszę zainstalować.
No.
Tylko że mi się nie opłaca, bo jak nagrywamy ten Ciekawi Świata,
To i tak nie ma.
to tam jest na tych wersjach nie ma.
No kurczę, fajnie to wygląda.
Chodź do naszego tego domku.
Ty, no, ale nie możemy też zapomnieć, że sami tutaj nie pracowaliśmy.
No właśnie wiem, szykowałem to na koniec w odcinku.
Też chciałem o tym wspomnieć.
Na samym końcu.
Kurczę, tutaj oto jest idealna skocznia, rampa, tylko trzeba to jakoś zagospodarować. Tutaj będzie w dół się skakało na stówę.
Spadywaj, spadywaj, spadywaj!
Odejdź.
Dobra.
Za dużo byś chciał. To chodź, my będziemy wracać do domku i jeszcze pomówmy, powiedzmy, kto nam pomagał.
Tak. Nie, tędy nie.
Pomagał nam... Jak nie?
A tędy tak, ja chciałem drugą stroną.
Pomagał nam Marcin, którego już znacie właśnie.
Chodź mostem, chodź mostem. Zombie, zombie!
Wiem, chciałem pająka.
Nie bij mnie! Zostaw, zostaw mnie!
Masz te? Ja mam miecza.
Co? Też mam miecz. Bo nie mam jedzonka właśnie. Ale tu się nakociło ich.
Nie jest tak źle. Gorzej, że creeper leci. Nawet dwa. Ojojoj. Tylko raz.
Dlaczego na mnie? Au!
<laughs> Level, level, level!
Jaka ciota, oddaj. Ja cię ratowałem, a ty mnie tak załatwiłeś.
Oj, leci.
Nie bawię się. 9. level miałem, ja pierdzielę.
A ja miałem 7 i mam 8.
No widzisz, bo mi zabrałeś.
Nie, no nawet nie wszystko, jedną kropeczkę.
Ta jasne.
No naprawdę.
Już zobaczę na filmiku ile.
Zobaczysz.
Coś mi w ogóle przetrwało?
Wszystko.
O, 3. level nawet.
Wszystko ci przetrwało.
A mój mieczyk?
Tutaj na dole wszystko jest.
Dobra. Już chyba nic nie ma.
Tu jeszcze. No już tu.
Dobra.
Chodź, dobra, chodź do domku.
No, nie ma co ryzykować. Chodźmy mostem i <laughs> spieprzamy.
Chodź oświetloną tą.
No, drogą. Tutaj chociaż nic nam nie grozi.
Jeszcze nic nie mów.
Dobra, ja nic nie mówię. A zobaczmy jeszcze, jak stół jest to oświetlony, bo szczerze nie wiem. Nie, no tutaj też chyba nic się nie powinno spełnić.
Zaraz zobaczę. Trochę słabo, ale nie chyba.
Miejmy nadzieję, że nic się nie pojawi. Okej, no to co? Jeszcze tak...
Tak, zamknij, zamknij mnie w bucie.
Ja chciałem wyjść.
Dobra, chodź.
Co, nie idziemy do łóżek?
Nie, idziemy do domku tamtego.
Znaczy... A, bo jeszcze chcesz pokazać ten.
No. I za ten czas powiesz ten, kto nam pomagał.
Kurczę.
Auć.
No to już mówiłem.
Nie.
Marcin, którego znaczy jest ciekawy, no ciekawi ten świata, czy jak to tam?
Świata. No.
No.
Nawet nie wiesz?
Nie.
Tak. Link do kanału będzie w opisie.
No, Marcin
Nie no, dziękujemy mu bardzo, bo
pomógł faktycznie. Dużo mniej roboty było.
tą rzekę, co tam łączył z tym bajorkiem całym, to on.
Mhm.
O, właśnie do mnie pisze. <laughs> Pozdrawiamy.
Tak. <laughs> Ciekawe, co się dzieje.
Nie, no tak.
Przydałoby się teraz jeszcze nad kolejkami zastanowić.
Ja mam pomysł.
To dobrze.
Dużo roboty będzie.
Trudno. Jakoś damy radę.
Dużo szkła będzie. Creeper, wynocha.
No to wtedy już jest... Co? Kurczę, same creepery. Walnie, nie walnie. To dobrze.
Auć.
Ty, no ile tego tutaj jest?
O, a mi się właśnie świat wczytuje.
No mi też.
Tu jest creeper i pajączek.
Jakbym nie widział. Spieprzam.
Chodź do domku, co? Tu mam łóżka. No tak.
Ale to ja chcę do swojego. Ile jabłek?
Czekaj, bo one...
Okej, ja leżę.
No ja nie, ja się bawię z Creeperem i z pająkiem.
To czemu nie wejdziesz do domku?
Bo Creeper był przy moich drzwiach, ja chciałem wejść. To...
Zły creeper.
Nie chciałem ten... Wchodzić.
Już?
No. Jakby było już, to byś wstał.
Już.
Dobra. Tak, tutaj mamy pole uprawne.
Ale jaja.
Co?
Pierwszy raz mi się pojawił out of memory.
<laughs>
Zazwyczaj mi się wyłącza po prostu.
A widzisz. Tutaj mamy... Czego te zwierzątka powychodziły z tych?
No nie żartuj.
No, owce tylko zostały, a krowy...
Ja pierdzielę.
Dobra, ale tak, tutaj mamy pole uprawne dla naszych drzewek. Sad mamy. I owocowy, i ciastkowy.
Dobrze, że chociaż owce zostały najważniejsze.
I ciastkowy.
Ciastkowy jest najlepszy. I kakaowy.
No i kakaowy też nie pokazywałem. Na razie zbieram owoc ten.
<laughs> Owoce.
Mhm. To jest dzięki jednemu
Sorry.
pluginowi na Bukkita.
I owca też wylazła, a jak?
No jedna.
I to zawsze niebieska.
No właśnie zawsze ta niebieska wychodzi.
Pierdziele, ale kurczaczki trochę zostały. Ty, no ale czemu one tak wychodzą?
Właśnie nie wiem, piszcie jak...
Już któryś raz ten z kolei. Wiesz co, owca, mam cię w dupie, krowa, i ty dychasz. <laughs>
Ponoć się już ten spełnił, wiesz? Nawet jak zabijesz.
To dobrze.
Tak, a tutaj mamy sad kakaowy. Więc bardzo fajny mod.
Idziemy.
I może być z tego, co ja kojarzę, tylko właśnie te trzy drzewka, czyli ciastka, kakao i jabłka.
No ale dużo nam to daje, dużo ułatwia.
No, jabłuszek bardzo dużo nam to daje.
Nie mamy chociaż w końcu problemów z tym, z jedzeniem.
Teraz, no widzicie, rano jak wstałem miałem 32, już mam 55. A zobaczcie, ile mamy tego.
Ja ci 4 jeszcze zabrałem.
No dobra, zobaczcie, ile mamy. Tu mam 4 staki jabłuszek w skrzyni zachomikowanej.
Fajnie to słowo brzmi.
Tak. O, jeden diament. Diamont.
Daj.
Diament.
Ciastko.
Karmel.
Nie, ciastko.
Karmel.
Dobra, Kuba, to nie przedłużajmy, bo kurczę, wiesz.
O, ale cię laguje. Mówisz jak robot.
Co?
Mówisz jak robot. A w końcu masz robota, no to. To już się nauczyłeś od niego.
A jak? Może niedługo sam jakiś filmik z tego wrzucę. Kto wie? Jeżeli by mi ta łapa fajnie wyszła, to mogę coś nakręcić.
Nic nie mów, bo będą chcieli, cię będą męczyli.
Ja jestem za, może będę miał motywację.
To wiesz, wrzucasz jeden filmik, 300 widzów, nie? <laughs> Od razu.
O! <laughs> Jeszcze z całego świata, no nie?
No.
Nie, ale dobra, nie przedłużając, bo chyba, kurczę, mieliśmy zrobić treściwy odcinek jak ostatnio, a dzisiaj coś przesadziliśmy.
Oj, ale wiesz, śmiesznie przynajmniej było.
No trudno, fajnie się budowało, fajnie myślę, że się podoba też wam nasza willa. Teraz już tam ekspansja jednak będzie w tamtym kierowana.
Chomik! Chomik!
What?
Mam pomysł, co zbudujemy.
No.
Zbudujemy cosia w jednym odcinku. Pobijemy Madzie.
Jak? A po co takie gówno zawsze?
Ona to budowała miesiąc. A my to zbudujemy w jednym odcinku. Z przyspieszeniem oczywiście. Albo z cięciem.
Ale co to za rekord? Co to za problem wykopać, kurczę, stożek w dół i w górę.
Ale to było 100 na 100.
No to po co tak dużo? Patrz, a ja ci zrobię, patrz, nawet w tym odcinku stożek w dół. Jeden, drugi. To... <laughs> Jestem lepszy od Madzi. Wystarczy tak w dół iść. Cała filozofia.
To ja się zakopałem.
Ale nie tak. Wyjdziesz?
Nie.
Dobranoc. Wodę ci zleję. I zatkam.
Ajajaj.
Nie ma tak dobrze. Okej, Kuba, kurczę, bo niepotrzebnie tutaj przedłużamy. Wiedziałem.
<laughs> Ja mam władzę.
Nie chcę już się wbijać, bo mnie znowu pokonasz. Wal się.
Dobra.
I sam będziesz budował, o.
Dobra.
Nie, okej, kończmy i zapraszamy was na kolejne odcinki, w których nadal będziemy budować, rozwijać się i tworzyć.
Tak.
Do zobaczenia.
Cześć.